Na jednym z dyżurów po prostu wpadliśmy tu ze stowarzyszeniami na pomysł, że warto byłoby w Wałczu stworzyć imprezę integrującą zarówno uchodźców, czyli naszych gości w tej chwili, jak i mieszkańców naszego miasta.
Myślę, że nawet dzisiaj tutaj przychodząc, no, Ukraińcy to też są zaskoczeni naszą też pomocą wspólną, nawet taką integracją nawet.
Oni bigos robią bardziej słodki. Nasz polski bigos jest bardziej kwaśny, bardziej taki tradycyjny z mięsem, ten. Tam są bardziej rodzynki, taki bardziej słodkawy. Ich kuchnia bardziej jest, jakby powiedziawszy, bardziej tłustawa niż nasza.
Próbowałem dzisiaj na przykład barszczyk ukraiński, ich pierożki, co tam jeszcze był, bigosik bardzo dobry, jakiś tam kotlecik ziemniaczany, też z kapustą. Także no ogólnie super potrawy.